Plac zabaw znajduje się na przepięknym terenie, ogrody Przelewice i ogród dendrologiczny z ponad dziewięćdziesięcioletnią tradycją. To jest wyjątkowa perła Pomorza Zachodniego. To tu znajduje się ponad tysiąc siedemset gatunków drzew, krzewów i innych roślin zielnych. I ja wiem, że do tej pory dzieci były zafascynowane tymi roślinami, drzewami, unikatami, ale zgodnie z waszymi oczekiwaniami najmłodsi, w ramach prowadzonych inwestycji powstała wyjątkowa polana rekreacyjna.
Przelewice to nie tylko ogrody, to nie tylko przepiękne miejsce, perełka na Pomorzu Zachodnim, ale ten przepiękny plac zabaw, który będzie służył mieszkańcom Pomorza Zachodniego i nie tylko. Jest to kolejna, kolejna perełka, która spowoduje, że, że będzie jeszcze licznie odwiedzany i zróbmy wszystko, żeby tutaj się naprawdę działo.
Dla nas, jako dla Buglo, Przelewice to też jest miejsce wyjątkowe, bo plac zabaw powstał w samym sercu ogrodu dendrologicznego i my mamy świadomość, że w tym miejscu poszanowanie dla natury jest bardzo ważne i my tego poszanowania dla natury chcemy też uczyć najmłodszych i mamy nadzieję, że dzisiaj w trakcie tych zabaw kilka cennych wskazówek, drogie dzieci, zdobyłyście w tym zakresie.
Cały plac zabaw został wykonany z drzewa robiniowego, które jest odporne na warunki atmosferyczne oraz na intensywną zabawę.
Otoczony jest palisadą z drewna robiniowego, która z jednej strony wydziela przestrzeń zabawy, a z drugiej jest miejscem odpoczynku dla rodziców.